Hej moi drodzy, cześć, witajcie. Sznurek w ręce. Yy, przyda się, przyda się dzisiaj. Dziś zrobimy taki fajny koszyk, pudełko. W ogóle pokażę wam, pokażę wam to pudełko. Tak wygląda taki box. I pewnie zastanawiacie się, skąd ja to mam, bo taki box kupiłem i postanowiłem, słuchajcie, postanowiliśmy, że nagram taki film dla was, jak zrobić takie pudełko na imprezę. Możecie w gości pójść, zabrać takie pudło na jakąś imprezę, domówkę, spotkanie w pracy. Jest to banalnie proste do zrobienia. Kosztuje całkiem sporo. Jak kupujecie oczywiście takie pudełko, to oszczędzacie sobie czasu pracy, roboty w kuchni. Ale chciałem wam pokazać, jak zrobić takie coś samemu w domu i naprawdę tanim kosztem. A truskawy, cenny składnik. Tutaj wzbogaci nam e, cały efekt. Najważniejsze w tym pieczywie, żeby było tego sporo. Nieważne jak dużo, w sensie macie na przykład pieczywa albo jajek, czegokolwiek, ale żeby było tego dużo, dużo, dużo różnych rodzajów i żeby wydawało się, że tego jest yy, jakby więcej, że jest ten box taki mięsisty. Więc na pewno potrzebne nam są pieczywo, owoce, jakieś wędlinki, sery, yy, łosoś, jajka zaraz zrobimy w kąpieli wodnej. Do tego pieczywo czosnkowe, twarożki, no i poprzekładamy. Jajka w osobnym pojemniku, zaraz się dowiecie dlaczego. Do wody dodajcie ocet. Odrobinkę. <laughs> Ale nie musicie tego robić, to nie jest konieczne. I oczywiście sól. Słuchajcie, to jest bardzo prosty sposób. Zagotuje nam się woda. Dodaliśmy oczywiście sól i ocet. I wymieszamy łyżeczką i powstanie nam taki wir w środku. Powstanie nam taki wir i wtedy weźmiemy sobie stoper, timer. I na stoperze tak, ja zazwyczaj robię minutę. Wiem, że dla niektórych minuta to jeszcze te jajka są, te białko nie jest za bardzo ścięte, więc zrobimy jeden i pół minutki. I chodzi o to, żeby woda nam się gotowała. Wtedy wyłączamy gaz. Kręcimy, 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 wrzucamy jajka na półtorej minutki i wyłączamy gaz. Żeby gaz nie był włączony, żeby nam się tutaj woda dalej nie gotowała. Już powoli słychać, że ta woda zacznie nam się zaraz gotować. Timer przygotowany. Woda nam się gotuje. Robimy świderek. Wyłączamy gaz. I teraz po ściance wrzucamy jajko. Uuu, zapraszam. Trzy naraz. A co tam? I lecimy z czasem.
Czas powoli nam się kończy. Teraz co musicie zrobić? Musimy sprawdzić, czy nasze jajka są wystarczająco ścięte. Wystarczy podłożyć łyżeczką. O, chyba jeszcze trochę muszą mieć. Są za miękkie, nam pękną. Dlatego nie chcemy. To chyba jest ok. I teraz odkładamy do zimnej wody. Ten nadmiar, oczywiście tego białka, możecie odciąć i do zimnej wody, żeby zatrzymać ten proces gotowania. Tu tego białka w ogóle mamy <laughs> całkiem sporo. O, tutaj mi się rozwaliło. Widzicie, jak to szybko wyciągniecie, to białko wam się rozwali. I teraz jak chcecie ten proces powtórzyć, możecie wyciągnąć całe białko i zrobić to jeszcze raz. I żeby nasz boksik był ładniejszy, to weźmiemy na sam spód boksa, włożymy papier, dwa kawałki. Nie jest taki goły wtedy, ale mamy tutaj jeszcze na nasze jajka w koszulce. Pokroimy sobie mniejszy kawałek. On pójdzie na pół. Zaczniemy od pieczywa, które jest najprostsze. Weźmiemy nasze croissanty. Rozetniemy je na pół. Mam nadzieję, że są puste w środku. A tu czekolada. Z drugiej strony to by była łatwizna, jakby była czekolada w środku. Nie musimy ich przecinać do końca. A zaraz wam powiem dlaczego. Kolejny. Kilka pomidorków, szynka, ser. I teraz pewnie pomyślicie, a trzeba rozciąć go na pół i położyć tak. Nie, moi drodzy. Nie rozcinamy go na pół. Nasz serek składamy tak. I wkładamy w trzy czwarte naszego croissanta, żeby tak z niego wystawało. Wtedy wydaje się wam, że jest tego więcej. I tego wypychamy. Jakieś mięsko. O, zobaczcie. I wtedy wydaje się wam, że tego jest całkiem sporo i całe jest wypchane. Do tego oczywiście wrzucimy pomidorki. Jak oczywiście macie jakąś roszpunkę, rukolę, to możecie dodać. Ja dodam akurat kolendrę, żeby było troszkę zielono. I to tyle. To przekładamy do naszego boksa i tak naprawdę zacznie nam się on wypełniać. Będziemy mieli połowę pełną i robimy kolejny. Powtarzamy dosłownie ten sam proces. Nie wkładamy tak, nie wkładamy tak, tylko na trójkącik i drugi, i troszkę mięska do środka, pomidorki i odrobinę kolendry. I drugi mamy gotowy. Tu musi nam się zmieścić jeszcze to. Teraz bajgle. Bajgel nie cały, tylko przekroimy go na pół. Puszysty serek śmietankowy.
I smarujemy obficie naszego bajgla. Pamiętajcie, żeby oczywiście wychodziło coś z niego, żeby nie był taki, o, tutaj nam spadło, żeby nie był taki jakby płaski na płasko, tylko żeby troszkę miał warstwy. Zaraz zrozumiecie, o co chodzi. Tak jak burgery w reklamach. O, teraz go tak zapychamy i wkładamy do środka. Jeszcze jeden. I drugi mamy już gotowy. Słuchajcie, ostatnie kanapeczki w naszym boksie. Wykorzystamy ten sam serek śmietankowy. Oczywiście jak macie inne, to możecie wykorzystać inne, ale ja nie mam niestety. Całkiem sporo tego serka, ale musimy niestety posmarować go na dwie strony. Z racji tego, że łosoś będzie pomiędzy. Teraz plastry naszego łososia lądują w środku. Cyk. I teraz to zrobimy tak. To przewiążemy sznureczkiem, żeby nam się nie rozwaliło. I zaraz włożymy tak do środka. Nasze kanapki przewiążemy teraz sznureczkiem, żeby nam się nie rozpadły. O, pięknie. Druga. I zapychamy nimi naszego boksa. Dobrze, robi się tutaj, powiem wam, zacnie, zacnie się robi. Czas na tak zwane zapychacze. Zapychacze to nic innego jak ładnie ułożone owoce, które wypchają wam całość i będzie się wydawało, że ten boks jest taki mięsisty. Truskawki, wiecie. Truskawek po prostu parę. Zapłaciłem pięć złotych. Dużo wiem, ale taki mamy sezon borówki, ale to jeszcze nie koniec co do deserów, bo moi drodzy, zaraz jeszcze tu zrobimy dwa deserki. Mam pojemniczki. W takich małych pojemniczkach możemy zrobić deserki. Zaraz wam pokażę jak. Oczywiście zapomniałem powiedzieć, że waszego boksa nie musicie zapychać tylko owocami, ale oczywiście możecie dodać pomidorki i będzie to też fajnie wyglądało kolorowo. Nie są one tak drogie. Dobra, mamy tutaj miejsce na nasze deserki. No ten boks, jak widać, jest tak mniej więcej dla dwóch osób. Całkiem sporo na dwie osoby, nawet na trzy starczy. A zrobimy dwa deserki. A zaraz pokażę wam jak. Proste deserki, czyli dżemik na sam dół. Może być porzeczkowy, może być truskawkowy, wedle uznania. No troszkę musimy tutaj tak, wiecie, nabroić w tym, wybrudzić te ścianki. Dżemik mamy, teraz jogurt naturalny i wypełniamy teraz resztę szklanki. I na samą górę jakieś owoce, łyżeczki.
Do środka. I dwa deserki gotowe. Wkładamy do środka. No powiem wam, że na chwilę obecną jestem pod wrażeniem tego tutaj, co tu zrobiłem. Jeszcze cytrynkę dodamy. Później posprzątam bałagan. <laughs> Jeszcze tutaj jest dwa plastry cytryny koło łososia. I jeszcze jak jeśli chodzi o nasz zapychacz, to użyjemy kiwi. Ale kiwi wytniemy, wiecie, jak to się wycina takie trójkąciki. Wytniemy tak ładnie kiwi. Dodamy też do środka. Jedno kiwi wystarczy. To co, teraz czas na nasze jajka w koszulce. Zaraz sobie je przełożymy. Żeby zanim je przełożyć, odsączyć na papier. Nie było tej wody, dobra. Jajeczko. Zobaczcie, fajnie wyszło, naprawdę. Dobra. Jajka mamy w środku. Do tego pieczywko czosnkowe. Położymy obok. Odrobina soli i pieprzu na górę, żeby był efekt. I troszkę tu zabiało. I oto i on. Nasz boks. Piękny jest. Naprawdę wow. I mamy nasze croissanty, łososia, bajgle, dwa deserki, jajka po w koszulce, w... wiecie o co chodzi. Owocków trochę. No jest to, jest to naprawdę zacny boksik na randeczkę. Zobaczcie, moi drodzy, jak to pięknie wygląda. Samemu zrobione w domu i teraz możecie iść na piknik sobie. Zaraz robi się cieplutko. Z takim boksikiem możecie się wybrać. Fajnie to wygląda, teraz ładnie go można przykryć. Deserki są, <laughs> jest coś słodkiego. Banalnie proste, efekt wow na Instagrama. Wiadomo. Możecie oczywiście zamienić jajka w koszulce, bo wiem, że nie wszyscy przepadają. Tym bardziej, że jak gdzieś w plenery idziecie i takie zimne jajka nie do końca są spoko. E, a tak jak jesteście w jakimś miejscu, zawsze można sobie je podgrzać. No jest, jest fajne, fajne pudełko. Szybko zrobiłem, muszę wam się przyznać. Mm, nie jest to bardzo drogie, a wygląda naprawdę wow. Polecam wam zrobić, oznaczyć mnie na Insta, zasubskrybować kanał po więcej i spadam z tym pudełkiem do biura, do ekipy, niech się zajadają. Trzymajcie się, cześć!